Cześć wszystkim, witam was serdecznie w The Sims Średniowiecze i jesteśmy dokładnie w tym momencie, w którym skończył się ostatni odcinek. Zakończyliśmy misję Lady Jadwigi, naszej królowej. I teraz musimy kupić nowy budynek, z tego co rozumiem. Tylko nie przeczytałam, co oni chcieli, więc tak się domyślam. Okej, mamy tutaj do wyboru wieża czarodzieja, lecznica, kuźnia, targ, karczma i katedra jakubińska. No ogólnie to nas prosili o ten kościół. Gdzieś tam wiara i władza, takie królestwa zawsze jakoś tam szły mniej więcej, wiecie, razem. Aha, i mamy w ogóle do wyboru dwa. Katedra Jakubińska albo klasztor Piotreański. I tutaj są te znaczki, że plus... Aha, plus kultura, a ta tarcza to jest... Czyli tutaj jeśli zrobimy, dostaniemy plus wiedzę i kulturę, a tutaj wiedzę i ochronę. No, to powiem wam, że też są ważne rzeczy. Koszary. Ogólnie na ten moment jakoś naszym priorytetem chyba nie jest to koniecznie może wojsko, ale biorąc pod uwagę, że leżały jakieś tam zwłoki przy tym cmentarzu, <laughs> to może powinniśmy otworzyć lecznicę. Bo to nam wzrośnie dzięki temu dobrobyt. Wydaje mi się to takie sensowne. Także postawmy lecznicę. No i musimy wybudować, stworzyć medyka do tego. To może stwórzmy sobie. Też stwórzmy się, ale stwórzmy sobie, ale nie będę za dużo nim tam wymyślać. Dobra, jakie imię możemy dać? Mamy Jadzię, Jadwigę. Słuchajcie, wpiszę sobie w Google imiona średniowieczne. Może ogólnie stwórzmy teraz mężczyznę, bo królową stworzyliśmy kobietę stworzyliśmy. Dobra, dajmy mu na imię Ziemowit. A, jeszcze ustawmy tak.
Lempet.
Ziemowit. Aha, i nazwisko jest to Medyk. To dajmy mu po prostu Medyk. <laughs> Nazwisko.
Dochim.
I tak, musimy mu wybrać cechę. No chyba dziecko ziemi by do niego pasowało. No bo raczej medyk to pewnie będzie zbierał te różne zioła.
I może przyjacielski. Bo jednak to do medyka mi pasuje. I może niech będzie żarłokiem. O. O matko, że mu taką głowę lisa dać? A. O, to pasuje do medyka chyba. Czy to jest czarodziejski strój? Dobra, niech będzie to. Także oto nasz ziemowit. Może wybierzmy tą misję herb rodziny. Herb opowiada historię rodu danej osoby, reprezentuje osiągnięcie pokoleń. Mieć herb to znaczy nawiązać łączność z tymi osiągnięciami i przypominać sobie o sposobie działania rodziny. Lecz co się stanie, gdy twój bohater nie zna swojego własnego herbu? Tyle, że właśnie tutaj mamy tylko dla monarchy zadanie. Dla kogo pochodzenie jest ważniejsze niż dla monarchy, a jednak herb rodzinny władcy Królestwa Bzdur nie był nieznany. Musisz to zmienić. Aha, okej, to chyba jednak nie możemy tego zrobić. Może po kolei musimy? Chyba tak. Dobra, to robimy misję Krabi Bandyta. Po mieście krążyła dziwna plotka. Podobno w głębiach pod miastem Bzdurne czaiła się bestia. Opowieści nadchodziły ze zbyt wielu źródeł, by to były zwykłe ludowe bajania. Czy ta bestia była potworem, który zamierzał zniszczyć miasto, a może to była tylko niezrozumiałe stworzenie, które szukało przyjaciela? Okej. Potężny sojusznik. Rosnącemu królestwu zawsze przyda się nowy sojusz, szczególnie sojusz, który poprawi bezpieczeństwo ludu. Takie partnerstwo często można było znaleźć w najdziwniejszych miejscach. Czy podziemne królestwo mogło ukrywać klucz do bezpieczeństwa miasta Bzdurne? Okej, no to wracamy do Jadzi w takim razie. Myślałam, że będziemy mogli pograć naszym medykiem, ale niestety nie. Okej, musimy napisać list do wynalazców, wydać edykt i podpisać traktat o utrzymaniu pokoju. To może spróbujmy od tych mniejszych misji zacząć. O, chwila. Wspaniałe wynalazki związane z ochroną zawsze mają skromne początki. Mieszkańcy Kupczyc opracowali swoją specjalistyczną technologię kurz, obserwując krosna w swej wiosce. Niezdobyte mury <laughs> rękodzielnic zostały obmyślone przez pospolitego popychacza błota, który odkrył tajemnicę murarki? A, murarki! Jej, ta czcionka jest dziwna. Być może następny wielki wynalazek z dziedziny ochrony królestwa czeka na odkrycie w mieście Bzdurne. Okej. Dobra, zaraz napiszemy list. Tyle, że... O, podpisz traktat o utrzymaniu pokoju.
I może dołącz do gry potem. Dobra, spróbuję jeszcze raz go podpisać. Jakie oni są głośni. Okej, musimy później jeszcze raz ten traktat, bo nie wychodzi pisanie traktatów. To może ćwicz sobie chwilę strategię wojskową. Aha, jeszcze musimy wysłać ten list, no tak. Wyślij list, proszę bardzo. Och, pierwsi wynalazcy przybyli, okej. Dobra, rozmawiaj z nim o wynalazku w takim razie. Okej, teraz zerknij tutaj, wasza wysokość. To coś tutaj nazywam miną lądową. Każdy wróg miasta Bzdurnie, jak na nią nastąpi, z pewnością przeklnie dzień, w którym zagroził twojej władzy. No i co myślisz? To jest łajno. Dzięki za przyniesienie mi tego. Wrócę do ciebie. Wow.
Parosh Monkin Ta.
Dzięki. Dobra, a ty co mi przyniosłaś? Przyniosłaś wynalazco?
Na. Enifa.
Chcesz ochrony? Masz ochronę. Życzysz sobie spuścić ognisty, niszczycielski deszcz na wrogów miasta Bzdurnie z nieba? Brzmi za dobrze, by było prawdziwe? Po prostu wejdź na pokład tej tutaj mojej machiny latającej, a pokażę ci prawdziwą potęgę. Machina latająca? To brzmi zbyt dobrze, by było prawdziwe. Ona na to wskazuje. Nic nie widzę. Gdzie jest? Czy to tam? Och, ta osoba jest szalona. Okej. Dzięki za wynalazek. Jeszcze mamy jedną osobę i jeden wynalazek. Czy wiesz coś o krabim bandycie? Na wszechwiedzącego, czy w moim porannym napoju było oleum szaleństwa? Krabi bandyta odebrało ci rozum? Nie, nie jestem wariatem, no może odbiło mi troszeczkę, ale pod miastem Bzdurnie naprawdę żyje olbrzymi potwór, pół krab, pół człek, krabi bandyta. Legenda mówi o czasach, gdy wielcy królowie i królowe zawierali sojusze z tymi dawnymi bestiami. Odnów ten zapomniany sojusz, a miasto Bzdurnie będzie silniejsze niż kiedykolwiek. Możesz mi nie wierzyć z powodu mojego poważnego <laughs> szaleństwa, ale uwierzysz temu, co powie mistrz budowniczy Emanuel, czyż nie? Okej. Emanuel, gdzie jesteś? Rozmawiaj o wariactwie. <laughs> Okej.
Odie.
Cóż, nie chcieliśmy nic mówić, ale gdy wybudowaliśmy... Jak oni korzystają z tego, to głośno jest. Ale gdy wydobywaliśmy kamień z jaskini kilku budowniczych i mnie wydawało się, że zobaczyliśmy coś w ciemności, coś dużego ze szczypcami. Być może w opowieści tego starca jest coś więcej niż zwykłe szaleństwo.
Yoleb Yovet.
Okej, no ktoś tu korzysta akurat z toalety. Aha, my w ogóle potrzebujemy coś zjeść. Także zawołaj o strawę.
Warofa umfaj Brunson.
A tu jest jedzenie, przepraszam, że ci kazałam jeszcze raz gotować. Weź miskę.
Connie.
Stara panna Ludmiła.
Kada.
Dobra, już nie musisz jeść drugiej porcji. Ogólnie jest dosyć późno, więc może sobie jutro skoczymy na tamto. Gdzie jest nasz Bart? Byśmy spędzili z nim trochę czasu, ale go nie widzę.
<laughs> Vinite?
Nasz Bart sobie gdzieś poszedł. O, ale tu jest ten książę, to powinniśmy się może z nim zaprzyjaźnić.
Taurusi.
Przyjazne plotkuj.
Pressik Yolafim.
Waklib Nisse Plogrem Tigram Sharosh.
Tuvev.
Dzień dobry, książę.
Now, Sabesa
Okej, Jadzia wstała. Jest głodna, ale nie ma jedzenia. Jeszcze jej może zawołać o jedzenie.
Zespa Grel. Davin tos yamok barem bitosh.
O matko. Czy możemy go poprosić o to, żeby się wykąpał?
Shorbin, Orandish Kosiba.
Greg.
Zenich Yase.
Dobra, to może... A jak będziemy ćwiczyć grę w karty, to nam się to zaliczy, że żyłka hazardzisty? O Jezu, wszyscy ją zaczepiają. Dajcie jej zjeść, no. Zupa z żaby, fuj! Już takie rzeczy wymysły, ja nie wiem.
Oh, Ometashima.
Matko, co to jest takie tłumy?
Yariba. Oh, Tovain.
Okej, musimy wysłuchać 3 petycji i spisać 2 nowe prawa. A jak się z tych petycji robi?
Progrim
Chyba musimy tą audiencję zrobić, także...
Bain.
Stoję na skraju ruiny. Nagły mróz niespodziewanie spadł na moje gospodarstwo i zniszczył wszystkie moje pomidory. Dlaczego to wciąż mi się przydarza? <clears throat> Przykro mi byłoby obejść się bez twojej światowej sławy pomidorów. Może nieco złota pomoże ci powetować twoje straty. Dobry rolnik powinien być przygotowany na chude lata. Katastrofy naturalne, nawet tak dziwaczne jak w twoim przypadku, zawsze mogą się zdarzyć. W następnym roku twoje rośliny będą silniejsze. Dobra, wykażmy się dobrocią, masz 150. <clears throat> Dziękuję, wasza wysokość, to powinno wystarczyć na wymianę moich roślin, a jeszcze zostanie mi kupno na podkowy na szczęście. Wiecie, na wszelki wypadek. O, i zwiększamy swoją popularność, fajnie. I co to zadziałało? Tak. O, mamy kolejną petycję, zapraszam. Czy byś chciał się może umyć wynalazco, Alanie?
Tunigame.
U góry jest wanna.
Zab.
<laughs> Wasza wysokość, warunki pracy na polach są opłakane. Wasi poddani pracują długo i ciężko i otrzymują marne wynagrodzenia, a ich morale spada dramatycznie. Myślę, że powinniśmy dać pracownikom kosz pełen smakowitych owoców, aby poprawić im nastrój. A, dobra, dajmy im. Też jestem tego zdania.
Cobra Warul. Isaba Wofa.
Jestem pewnie za dobra. <laughs> Wcale nie, ale wiecie. Trudno. Jak na ten moment mamy pieniądze, to możemy szaleć. No, dajcie mi jeszcze jedną petycję.
Halo?
China Siba.
O, super, mamy. Chcę poprosić o owce z królewskiego stada. Wszystkie moje owce wymarły. Niestety nie dam ci mojej owcy. Po pierwsze nie mam owiec, a po drugie to są moje prywatne owce.
Alamo. Efi Flatroa. Calvis.
Trzeba sobie radzić w życiu. Co to tak gra?
Nisco.
Dobra, idziemy szukać krabiego bandyty. Czyli to tam musimy iść przy cmentarzu. Nie mogę uwierzyć, że naprawdę jestem w jaskini i szukam krabiego bandyty. Chyba odbiło mi tak samo jak temu wynalazcy machiny latającej. W tym momencie Lady Jadwiga spotkała krabiego bandytę i zdała sobie sprawę, że cała ta przygoda była okropnym pomysłem. Krabi bandyta! Zawołała i szybko wycofała się z jaskini. I co teraz? Co takiego? W imię Wszechwidzącego, krabi bandyta istnieje naprawdę. Muszę jeszcze raz wypytać staruszka.
Rio. Daron.
Hoven.
Dobra, wracamy. Gdzie jest ten staruszek? Aha, nie ma go w naszym pałacu? Myślałam, że tam został. Aha, tu był w ogóle. Udało ci się go zobaczyć? To był naprawdę on? Czy miał te swoje <laughs> legendarne wąsy? Och, musisz się z nim rozmówić. Jeśli dasz mu 3 symbole wdzięczności, on połączy swe siły z miastem Bzdurny.
Abe. Renvim Vetinye. Gorig Vetha.
Okej.
Talif Alshi.
Czyli idziemy się zapytać, jakie ma żądania. Wysłuchać jego 3 żądań, myśli Lady Jadwiga. Czy krabi bandyta w ogóle mówi? Ostrożnie zbliżyła się do krabiego bandyty. Tego tam, witaj, odezwała się do bestii. Jestem tu w sprawie tego, symboli wdzięczności czy czegoś takiego. <laughs> Krabi bandyta wskazał na swoje odzienie, podarte sukno wokół jego talii oraz pas biegnący przez pierś. Krabi bandyta burknął głośno. Krabi bandyta głośno stuknął swoją laską o podłoże jaskini. Kraby wychłynęły z głębi pieczary i rozejrzały się wyczekująco. Krabi bandyta spojrzał znacząco na swojego gościa. Wreszcie krabi bandyta uniósł szczypce do swojej twarzy, delikatnie gładząc wspaniałe wąsy. Pojedyncza łza popłynęła po jego krabim policzku. Żądanie zostało spełnione. A w jaki sposób? Oddaliśmy mu swoje ciuchy? Cóż to wszystko ma u licha znaczyć? Aha, mamy do wyboru teraz opcję. Aha, o dobra. Krabi bandyta wykonał jakiś ruch w stronę mniejszych krabów. Jakie działanie podejmie Lady Jadwiga?
Czy to możliwe, że te małe kraby są głodne? Myślę, że mogę przynieść im trochę strawy. No myśl, a być może on chce mi dać jedno ze swoich krabiąt jego mojego podopiecznego. Nie no, myślę, że prędzej są głodne. Krabi bandyta wydało się zbolały, gdy dotknął swoich wąsów. Jakie działania podejmie Lady Jadwiga? Tak wspaniałe wąsy z pewnością potrzebują wosku do wąsów. Zapewne tego chciał krabi bandyta. Może on chce wąsatą ofiarę, która zadowoli jego i dzieci. No ten wosk do wąsów brzmi absurdalnie, ale miałoby to sens, nie zdziwiłoby mnie to. I trzecie. Aha, no że nowe odzienie to oczywiście, tak. Dobra, spytajmy go o wąsy.
Ah. Asian Banisil.
Oh. Efren.
Dosen.
Moje wąsy są wymodelowane na chwałę kraba. Mam doskonały przepis na wosk do nich. Proszę, spiszę go dla ciebie.
Elfrin La Quini La Flozen.
Okej. Dobra, czyli musimy chyba wrócić do zamku.
Rolam Darib Teshima. Ome Lima Vivarim Yelsa.
Ficosa Dayash Uve.
Okej, poprośmy go o odzienie.
Yeah.
O matko! Okej. Jedną zupę z drobiu potrzebujemy.
Salifrem
Czemu oni się bili? Co tu się dzieje? Ale jaki sposób mam zupę przygotować? O, zupa... Czekajcie, zupa z drobiu. Potrzebujemy mięso drobiowe do tego. A do tego wosku? O, tu jest wosk. Czekajcie, muszę sobie zapisać, bo ja nie będę pamiętała. Węgorz, pijawka i flaszka atramentu. Dobra, zawołaj o strawę w takim razie. I potem udajmy się do ścieżki do wioski. O matko, co to za... Okej, potrzebujemy mięso drobiowe. I potrzebujemy węgorza. Ej, nie ma węgorza. A jest, dobra. Potrzebujemy pijawkę. Czy pijawka to jest strawa? <laughs> Flaszka atramentu. O, i pijawka. Dobra.
Zgarbiona stara kobieta z Jakocjum dała znak, by Lady Jadwiga zbliżyła się do jej nędznego namiotu. Potrzebujesz, zdaje się, przewodnictwa, moje dziecko, szepnęła chrypiącym głosem. Przepowiednia za piątaka. Dobra, pewnie. Lady Jadwiga wcisnęła się do namiotu, gdzie stara kobieta zasiadła i wpatrzyła się w kryształową kulę, pieszcząc ją swoimi sękatymi starymi dłońmi. Lady Jadwiga patrzyła w kryształ, nie widząc nic poza refleksjami światła. Przyszłość pokazuje... Czekaj chwilę, czekaj. Widzę, że zdobędziesz wielką fortunę w bardzo niedalekiej przyszłości, zarechotała starucha. Fortuna sprzyja śmiałym. Okej. Wspaniała przepowiednia. Dobra, wracamy do domu i przygotujemy rano tę strawę dla naszego krabiego bandyty. O nie, powiem wam, że zrobiłam znowu faila. Ja nie wiem, co się ostatnio ze mną dzieje. Wcześniej nie miałam takich problemów, a to jest w ostatnim czasie już drugi odcinek, w którym to zrobiłam. Wcześniej było to po prostu w trójeczce. Ale zapomniałam wcisnąć nagrywania. I nie widać było końcówki tej misji. Ale to szybko wam powiem, że stworzyliśmy po prostu ten wosk i tę zupę. I potem zanieśliśmy to krabowi i on nam dał wąsy, jak tu widać na miniaturce, i zawarliśmy ten sojusz. Nic więcej się nie wydarzyło. <laughs> Dosłownie tylko ona to zaniosła, ale nie wiem, co jest ze mną nie halo. No drugi raz to zrobiłam w przeciągu kilku dni. Także bardzo was przepraszam za to. Muszę jakoś bardziej się skupić. Nie wiem, co się ze mną dzieje. No ale dobrze, tutaj zakończymy sobie tą część, pomimo tego, że no nie widzieliście końcówki misji. Ja właśnie nie jestem pewna teraz, jeśli chodzi o te, no bo ja tutaj zbudowałam tego medyka, ale nie wiem, czy już będziemy mieli jakąś misję dla niego, czy musimy najpierw właśnie porobić jakieś misje z naszą królową, no ale zobaczymy. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem, pa pa!